Hej, cześć, dzień dobry, z tej strony Andecy, witam was wszystkich bardzo serdecznie w The Sims cztery, nowe pokolenie, dawno nas tu nie było, słuchajcie, zaraz wam wytłumaczę, dlaczego Simsy teraz i, i, i w tym momencie. Natomiast najpierw dziękuję wszystkim moim wspierającym, którzy się tutaj właśnie wyświetlacie. Dziękuję, że jesteście, że wspieracie przeogromne buziaczki dla was. W ogóle dlaczego? Co to jest? Co to jest? Przesuń kursor. Halo? Jak ja mam to wywalić w ogóle? Tak na dzień dobry, co to się świeci? Coś tu? Centrum Pomocy. Emily. Pokaż. O, do widzenia mi z tym. Słuchajcie, The Sims cztery dlatego, że ostatnio ktoś pisał też w komentarzu, kiedy będzie The Sims cztery, więc stwierdziłem, że a może nagram. W sumie dawno nas tu nie było. Też pytaliście o trójkę, więc mówię, nie wiem, zobaczę. Natomiast słuchajcie, my z Edzią szykujemy się do wspólnej serii z The Sims cztery. Fajnej. Powoli gdzieś to się może w końcu <laughs> nagra. <laughs> Edzia, pozdrawiam, bo pewnie oglądasz. Edzia zawsze Simsy ogląda. A ja, słuchajcie, stwierdziłem, że dobra, w sumie zajrzę sobie do ptaków, co tam, jak tam u nich. E, bo nie ukrywam, słuchajcie, że ostatnio mam jakieś takie... E, jak to powiedzieć, może nie, że, że mnie się nudzą wszystkie gry, <clears throat> bo mnie się nie nudzi. Zobacz, zobaczcie, są Simsy dwa, które uwielbiam. Jest teraz ten Level Devil, który jest trolujący, czy kebabornia turecka z tą muzą taką, Tiruriru, kto tam nie widział, to zapraszam serdecznie, żeby zobaczyć, czy symulator pralni. Natomiast nie wiem, ten Animal Shelter, ja mówiłem, że to jest odskocznia od supermarketu, no a supermarket to mnie też tak coś ostatnio, no wiecie. Dobrze, nie przedłużajmy, zacznijmy już odcinek. Oni w ogóle śpią. Ja nawet, wiecie co, ostatnio był odcinek chyba w maju, z tego co pamiętam. Jak tak zobaczyłem ostatni wczyt tutaj naszej rodziny. W ogóle widziałem jakiś znowu milion dodatków powychodziło. Ta oczywiście jeździ gdzieś na, na ganku, na tym, na balustradach. No weź ogarnij. Dobrze, mamy tak, mamy Denisa i mamy Naomi. Przypominamy sobie wszyscy razem, moi drodzy, tak? Przypomnijmy sobie. I oni mają Kasię, mają Marcela i mają Hope. I jeszcze mają Arię, która śpi w piwnicy. Boże, ona taka sama w tej piwnicy. A na górze nie ma żadnego pokoju wolnego, żeby Aria się przeprowadziła? No. No nie. No nie ma żadnego pokoju, żeby... No trudno. No to niestety, Aria, musisz tak przejść w ogóle. Co to jest? Co to, co to jest? <clears throat> Co to jest w ogóle? Stół stolarski z odzysku. Zadania? Szept wiatru? Jakie cuda odkryjesz, gdy odpowiesz na zew natury? A ja muszę na jakieś zwy, z, zwy natury odpowiadać? Zewy? <clears throat> Po co nam to? Jezus, jakieś nagrody, jakieś dźwięki. Dźwięki na... Stacja radiowa! Ptasie radio normalnie. Dobrze, przyspieszmy sobie to, niech oni wstają. W ogóle oni chyba jakieś praca, jakieś rzeczy. Zaraz się...
Denis, straciłeś poziom sławy, widzisz? Czy ty się tym przejąłeś, mój drogi? Myślę, że... Myślę, że pewnie... O Boże, on niedługo będzie emery... O Boże! Naomi jeszcze nie, a on już tak. O, właśnie wstałeś, nasz prawie emerycie. Dobrze. To nasz prawie emeryt pójdzie sobie zrobić, albo pewnie jakieś resztki wyciągnie, nie wiem. Weź resztki. Hope, a dlaczego ty... Ja już patrzę na górę, przecież ja gram w dwójkę i wiecznie są zadania na górze, nie? A tu, no dobrze. Dobrze, weź sobie porcję. Aria, jak tam? A, jest w ogóle poniedziałek, więc za chwilę będziemy mieć szkołę. Cudownie. Jezu, ona, słuchajcie, śpi w tym pokoju bez tych, bez tych okien, taka bidulka. No ale dobra, no trudno, no już nie mam gdzie ich lokować w tym domu. Yy, czy tu słyszę? Mhm, pszczoły słyszę. To jak skończysz, to sprzedasz miód na roztocza. Mm. I pobudujesz więzi z pszczołami. Tak, myślę, że to jest dla ciebie świetna inter... I, i, in, in co? Nie wiem, co chciałem powiedzieć. Świetna rzecz do zrobienia, o. O, interakcja chciałem powiedzieć. Tak, to jest dla ciebie świetna interakcja. Dobra. E, a jak z waszą pracą? Z, aha. Za trzy dni dopiero ta idzie. Ten w czapie wylazł dzisiaj. Mhm. Konsultantka obsługi klientów. Ale czekaj, jaki, co ty tu jesteś? Kim ty jesteś? Weź, że mi tu się wytłumacz. Młoda dorosła, o Boże, to trzeba byłoby ich wyprowadzić może. <clears throat> Ten za chwilę też będzie... O Boże, ty masz dzisiaj urodziny, ty będziesz dzisiaj dorosły już. <gasps> Tak, dobrze mówię, tak! Hope jeszcze daleko, dobra, już świetnie. Już ogarnąłeś te swoje pszczoły? Czemu ty jesz? No dobrze, no nie wnikam. Mamy lato generalnie. A ty tak długo śpisz, a wiesz co, a weź... Tu wstań sobie. Chodź i może weź sobie jedzonko. Słuchajcie, ja się muszę na nowo wczuć <clears throat> w tę rodzinę. No, bo dawno nas nie było. Weź sobie też resztki. A Hope... Tfu, a Aria? Aria czuje, że rusza jej się ząb. Prawdopodobnie wkrótce wypadnie, jeśli będzie dotykać go językiem albo myje zęby. Proces ten z pewnością przyspieszy. Aria może też chwycić byka za rogi i wyciągnąć ząb własnoręcznie. O Boże, czy ty jesteś na to gotowa, dziecko moje? Ja sobie zawsze też wyrywałem sam, w sensie jak byłem mały, pamiętam. Boże, to był dramat. Ten mleczak taki się ruszający. No, ale dałem radę. No, widzi. A co ty tu robisz u niej?
Descos?
A ty nie, no nie jesteś głodna w sumie, dobrze.
Gibara, Fool. Sikafus.
A czemu do niego plecami gadasz?
Alachaba? Meska?
No tego nie wynika. A ty co? Boże, on w tym płaszczu tu. Naomi jeszcze? Wielu simów chce iść na lekcję. Chcesz iść z nimi, czy... Nie. Idźcie sami. <clears throat> Aria, a ty do, do szkoły ten coś? Czemu wy gadacie do siebie plecami? Brak szacunku po prostu. Naomi, weź. Ty, Marcel, przyjść ze sobą, on jest naprawdę fajny. No tak, no. Dobra, ten polazł do pracy, ta polazła do szkoły, ten polazł do szkoły. Ta... Dobra, Kaśka. Boże, ta w pokoju po babci. No oczywiście. Marcel jest teraz w szkole. Wagarowanie spowoduje... Nie. Dlaczego masz iść na wagary? Do szkoły!
Shep Simb.
A, w etap wybredności w jedzeniu. Dlatego nie chcesz do szkoły iść, bo jesteś wybredny w jedzeniu. Co ty robisz? Co ty wypra... Proszę iść do szkoły. Ty... Co jest z tobą nie tak? Idź do szkoły.
Oh.
Poznawanie potrzeb? Co to jest? Co to jest jakiś durnowaty samouczek? Przecież ja jestem super w Simsy. Polazłeś? No. Dobra. Aha, co to na komputerze córki? Tak tylko się zapytam. Ale może byś coś może faktycznie poćwiczyła do pracy, co? Może byś zaczęła pisać książkę? Ale to u siebie w gabinecie, moja droga. Zapraszam serdecznie. Tu masz swój ulubiony gabinet z pokoja na pokoje przechodzony. Proszę bardzo, napisz. Mm, napisz książkę z gatunku, yy, pisz scenariusz. A Kaśka, a ty? A ty stoisz. Świetnie. I co? Co z twoją pracą? Aha, właśnie się wybierasz. A w jakiej ty jesteś karierze? Przepraszam, że tak zapytam. Pracownicka sklepu? Co? Dlaczego ty masz taką karierę? O co tu? Czy ktoś pamięta? O co tu chodzi, że ona ma taką... Te? Bo ja nie pamiętam. Tak, może być taka książka. Świetnie ci idzie, yy, Naomi. A to wiecie co, może wypadałoby powoli tych simów powyprowadzać? Na przykład jak, yy, jak Kaśka jest dorosła, to mogłaby pójść. Marcel jest zaraz dorosły. I no zostałaby Hope i zostałaby Aria. A oni by się wyprowadzili do innego domu. Dostaliby jakiś budżet na start i coś byśmy tu pokminili. Czekajcie, zobaczmy, co my tu mamy na mapie dostępnego w ogóle. Czy są to jakieś domy? Tu mieszka... Tak, tu też mieszkają ptaki. To jakaś Yamada.
Czemu jestem cemetery? Aha, bo to ja chyba tak zrobiłem. Ale tu nie ma więcej do... Tu jest jakiś dom. No, byśmy ich sobie, wiecie, ogarnęli. Dobra, wróć. Ktoś dzwoni do ciebie. Kto to dzwoni? Atak hakerski? Hope próbowała na... Serio? Na dziś włamać się do szkolnych komputerów. Eee, nie jesteśmy pewni, jaki miała plan, ale powstrzymaliśmy ją, nie zdążyła cokolwiek zrobić. To poważna sprawa. Hope zasługuje na karę. Uwaga, powinna wystarczyć. Może pora lepiej zabezpieczyć komputery. A, matka broni córkę. Dzień dobry. Tu coś się w ogóle pozmieniało. W ogóle dawno nie byłem i tu były, słuchajcie, jakieś takie update'y w tych Simsach. Szok. Piszesz książkę? Świetnie. Która jest godzina? Dziewiąta. Słyszę pszczoły, które wariują. Notatnik rywalki. Wychodząc z łazienki, Hope zauważa, że jej największa rywalka w szkole zostawiła swój notatnik na umywalce. Co tu dzisiaj jest z tą Hope? O co chodzi? Zeszyt zawiera notatki, prace domowe i mnóstwo innych ważnych informacji. No nie no, zwróć, no zwariowałaś. Właścicielka notatnika jest wdzięczna za jego zwrot i proponuje, by Hope przyszła kiedyś do niej do domu pouczyć się razem. Hope nie chciała zdobyć nieuczciwej przewagi. O, widzisz, no, bardzo dobrze. Miło z twojej strony, wiesz?
Huh.
Aha, u ciebie te tantiemy lecą, dobrze. Nie mam tyle hajsu. Trochę przekażemy dzieciom, nie możemy być takimi aż milionerami na całe Brindleton Bay. Halo? Tak nie może być.
Yips. Huh.
Co tam piszesz? No, jaki folder? Boże. Teraz Aria. Co one w tej szkole dzisiaj robią? Aria wyciąga swoje drugie śniadanie do, z tornistra i zauważa w środku coś czerwonego. To list w kształcie serca z napisem na nim, z napisanymi na nim słowami jesteś super i nic więcej. Aria przypuszcza, że mógł to porzucić nowy chłopak, który ciągle się na nią gapi. Czy Aria zapyta go o to, czy poczeka na dalszy rozwój wypadków? Eee... Poczekaj, nie, pogadaj z nowym. Nowy chłopiec jest sam, ponieważ nie ma wielu przyjaciół, ale kiedy Aria pokazuje liścik, nowy nie rozumie. Hmm, ja cię nawet nie znam. Co gorsza, za rogu wychodzi klasowa plotkara i zauważa tę dwójkę. I już teraz wygląda to kiepsko, ale wkrótce będzie znacznie gorzej. Aria, nie przejmuj się. Co to za prezent? Co to jest?
Yeah.
Ale po co nam jakieś... O, poczta dostarczona.
Huh.
W sumie osiem tysięcy. Dobrze. Zakończ to. Ojej, pani się schyliła. Dlaczego? Przepraszam. Bo lampy? Czy co? Co? Nie, ona jest po prostu... Ona jest w złym humorze.
Huh.
No trudno, nic nie zrobimy. Wiesz co, a weź tą pocztę od razu. O, kto tu stoi? Listonosz Shingo Miyamoto. Cudownie. Yy... Gdzie mamy... Gdzie jest nasza skrzynka?
Freeze Bay.
A gdzieś tu... No właśnie, tu wisi. Opłać rachunki, chodź. No. Wszystko jest opłacone. Moja droga, może byś... A, tu się coś zmywa. Eee, czekaj, pokaż mi w ogóle lodówkę. Co tu jest? Eee, możemy ją do... Nie. No to jest jakby pusty talerz. Aha, jakiś tort, nic nie mamy. Dobra. To to nasz sprzątnie gosposia, a ty, moja droga, y, ugotujesz coś. Wegetariańskie, bez laktozy, mięsne. Wszystko. Zobaczymy, co ma. Czemu tu są... Y... Aha, bo nie mamy... Aha, rozumiem. Dobrze, y, to zrobisz... Co byś mogła zrobić? O, trochę taniej nam wychodzi, bo... No ale oni tak mają hajsu jak lodu, więc... Co za różnica? Chałka! Beef Wellington. Okej. Z niby mięsem. Ojej. To zrób normalne. O, chodź. Widzę, że trochę potraw podochodziło. W ogóle to auto tutaj stoi. Czekajcie, bo to mnie denerwuje, że to jest taki fake. Nie chcę tego auta już. To jest niby taki podjazd zrobiony. Ale ja tak nie chcę. O. No bo to wiecie. E, tu bym dał okno. Tak, widzę szybkie przemeblowanie. Gdyby ktoś pytał. A tego już nie wciśniemy nigdzie. Jakaś zaraz ściana się tu znajdzie, poczekajcie. Ewentualnie jak to się pomniejszało? O, tak się pomniejszało na przykład. A to mogę gdzieś indziej? Damy tu. A tu bym chciał okno, które jest mm, takie samo jak tutaj. O. Możemy te kwiatuszki też dać w sumie. Tylko one są podwójnie tu chyba zrobione. Czekajcie, tak. Przesuniemy. No pewnie było na Move Objectie.
Nie? Jak to było? Boże, to jestem w, w innych Simsach po prostu. Tam był Bibi chyba. Tak? Nie, nie pamiętam. <laughs> Nie pamiętam. No to trudno, to będzie jedna doniczka. Ten podjazd to też tak tutaj... A co, czekajcie, co za rampa tu jest? Pokaż mi to. Czy to mogę zburzyć jakoś? Co to jest? Pokaż. O! Po co mi jakiś podjazd? Możemy dać po prostu ławeczkę przed domem. Tak będzie bardziej cozy. No, delikatne, delikatna metamorfoza tylko. A, aha, bo to jest ten dach taki. No i gitara. I jest, i okej. Dobrze. Naomi, czy ty gotujesz? Co się z tobą stało? No gotuj. Przecież wybraliśmy już coś. Masz tego Wellingtona, rób. Na co czekasz? Stanęła i stoi. Do widzenia, pani.
Waffetub.
Aria coś... Aha, zawstydzona. O, klasowe plotki, no tak.
Ah.
Spoko, matka robi... Poczekaj, a... Zanim... Poczekaj, zanim skończysz, weź, że się przebierz. Bo dramat jest z tobą. O.
Feba.
A to tak ryczy jakoś.
Ah. Huh. Huh.
Mhm. Aż błyszczysz, tak gotujesz, moja droga, ty! Oj, coś tam mi się rozlało delikatnie, ale nieważne. Czekajcie, co tu?
Huh. Uh-huh.
Ale że niby temperatura jest taka mroźna? Co my tu mamy? To jest ustawione na... A wyłącz go w ogóle. Dobra, i damy to... Ej, ale czemu ten blat jest brudny? Dobra, bo na dworze nie jest co? My mamy wiosnę, ale jest zimno, więc na razie dobra. Zobaczymy, jakie będą nastrójniki. Co z tymi pszczołami? Ja cały czas je słyszę dzisiaj. O co chodzi? A to dlaczego jest nie po... Co to jest w ogóle? Sprzątnij to. Sprząt... Dlaczego oni... Przepra... A... Jak to? Po pojedli i nawet nie... Nie wynieśli ze sobą.
Dramat po prostu. O, bardzo mądrze, moja droga. Do śmietnika, który tam daje hajs. O, wróciła Kaśka. Kaśka, czy ty jesteś głodna? No jesteś głodna. Jezu, weź mnie, co to za jakieś głupoty? Jaki szept wiatru? Idź mi z wiatrem jakimś. Dobrze, moja droga, zapraszam do domu. Po pierwsze. Tu. Gdzie ty idziesz? Dlaczego nie do zmywarki, tylko gdzieś niesiesz go w ogóle? Boże. No nie mam pytań. Dobra, Kasia, weź... Czekaj, czekaj. Weź, ty się przebierz z tego już stroju marketowego. E, weź sobie resztki. Tylko weź sobie resztki tego Wellingtona. No. I sobie zjedz. Czy ty coś potrzebujesz do pracy? Konsultacja. W ogóle co to za praca jest? Czekajcie, my to musimy coś tutaj poszachmęcić, bo mi się coś tu nie podoba. Bo to chyba jako praca dorywcza, tak mi się wydaje. A może nie? Idziesz po Wellingtona? Idź. Weź sobie też zjedz Wellingtona, niech ci będzie.
Fire.
Mhm. Razem z córką twą. Tu moglibyśmy zrobić pokój Hope. Ari, przepraszam. Hope jest na górze. Ari. Wiecie? A na dole byśmy dali tylko ten. No, jak, słuchajcie, jeżeli ja znowu będę grał w czwórkę, bo nie wiem, wszystko się może zdarzyć. Pisaliście, ja trochę też się stęskniłem, żeby nie było. To może, o, no i może jakąś normalną pracę byś wzięła, a nie jakieś takie rzeczy w ogóle z pupska. Ratowniczkę, no ona ma chyba, ona ma chyba coś takiego tutaj. Bo to jest, że co to jest? Profesję, kariery, praca na pół etatu. Ona ma chyba na pół etatu. Nie wiem, a może, no nie wiem, nieważne. Dobra, weźmy pracę. Tutaj się za dużo nie zmienia tak naprawdę. Miejska projektantka? A czemu to się błyszczy? Bo to jest nowe? Czy o co chodzi? A weźmy tą miejską projektantkę. sześćdziesiąt dwa za godzinę. Od dziesiątej do dziewiątej. Dobra.
Dobra, czy zadanie zdobądź materiały z recyklingu? No dobra, powiedz mi, czy ty coś potrzebujesz do tej pracy? No i widzicie, i proszę bardzo, i logikę potrzebujemy, i majsterkowania potrzebujemy, i już ma co robić dziewczyna. Od razu jest lepiej. Tylko to i tak się będziesz wyprowadzać z domu, więc jakby nie ma różnicy. Yy, zapraszam do szachów. Tu. Zjadłaś Naomi? No to czemu nie posprzątasz? Proszę sprzątać to. Raz, dwa, trzy. On ma dzisiaj urodziny, no nie? Tak. No, więc ja, słuchajcie, postaram się ich wyprowadzić. Może faktycznie bym do czwórki wrócił, trochę się stęskniłem. Ja lubię Simsy ogólnie. Wiadomo, że dwójeczka to jest niezastąpiona. I dalej tak samo jak trójeczka, więc wiecie. Pomyślałem w ogóle, żeby dzisiaj też trójkę nagrać sobie, ale no chyba na razie, może w przyszłym tygodniu. Zobaczymy, jak będę miał ochotę.
A berry. Ah.
Dobra, to na te szachy piłuję.
Uh-huh.
Oni są wszyscy... A czekaj, a której, o której ty, Denis, wracasz? osiemnastej, dobra. To zaraz wróci Daw- Marcel i Hope i Aria, więc oni sobie zjedzą, tylko poczekamy. Z toalety korzystasz? Świetnie. To jak skończysz, to zapraszam serdecznie pisać swoją książkę. Czy Hope powinna zaprosić koleżankę? A chodź, Helenka, a co? Aha, szkolny projekt. No oczywiście, no tak. Dobra, proszę, strany widzę. Weź sobie resztki. Weź sobie resztki. I weź sobie resztki. Czy oni dadzą radę? Coś się wydarzyło? Nie wiem co.
Oh,
Ale to Helena jest koleżanką...
Awful.
A to chyba Ari. Chodź, właś. Weźmiesz te resztki, czy nie?
Ifladorb! In a base! Fate!
Kto ci dzwoni? Już nikt. A ty co? A to, to a, bo ty jesteś głodna. No dobrze, niech ci będzie. Aria, proszę. Tak. Resztki. Ty też sobie możesz zjeść, pani Helen, nastolatko. Ty, ale weź ten talerz.
Shinoi. Labish.
Czy wy będziecie koło lodówki gadać? Naprawdę? Co ja tu zrobiłem?
Galefi.
O co tu chodzi?
Ah, Meeb. Yabafloopy.
Mhm.
Shinoi Bosha.
No dobrze, niech tak będzie. Naomi, piszesz tą książkę, bo potrzebujemy twoich tantiemów. Dzieci się wyprowadzają z domu, musimy trochę budżetu im oddać, tak? Na start. Żeby mieli. Kasia ostatnio bardzo śmiała i pewna siebie. No dobrze, proszę bardzo, Katarzyno.
Naomi napisała książkę, okej. A co nas tak tutaj zbliżyło do niej? Nie wiem. Dobra, ale ty, moja droga, do, do toalety. Dobra, i my ją idziemy wydać. Nie pamiętam, jak ja wydawałem zawsze książki. Do wydawcy chyba. Eee... No dawaj, do przeglądu literackiego. Chodź, zobaczymy, co ten przegląd literacki nam tu pokaże. A ty też do toalety dryboćkasz? Tak, i na górę idziesz, okej.
Funky. Funky schmerms.
Oby tylko przeglądowi literackiemu spodobało się dzieło, które napisała Naomi. W danym tygodniu można wysłać do przeglądu tylko jedną książkę, ale będzie otrzymywać wyższe codzienne tantiemy. No dobrze. Ta gdzieś też biegnie na wszystkie. Czy, czy ty idziesz do zlewu na górze? No chyba tak. A ty na dół gdzieś polazła. Czemu tak? Ćwiczenia. No dobra, to niech oni sobie ćwiczą, a moi drodzy, my sobie kończymy. Także lowki, kiski, besowski, dziękuję was bardzo mocno i serdecznie. Fajnie było wrócić do czwóreczki. Zobaczymy, co z tego wyjdzie, bo może nabiorę ochoty na czwórkę. Na pewno chcemy z Edzicią, Edzicią coś wykombinować, ale to zobaczymy. Lowki, kiski, besowski, dziękuję was bardzo mocno i serdecznie. No i do następnego. Trzymajcie się, cześć, pa pa!